Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Kroniki Janka Juniora, mapa Silverrun Forest. No i co, mamy kolejny dzień, wrzesień już mamy. Jeszcze jest ładnie, jeszcze jest fajnie, zielono, no ale już niebawem drzewa zmienią kolory i się zacznie na nowo zima. Dobra, przydałoby się też dać umyć tą bestię. Plany na dzisiaj. Plany na dzisiaj. Najpierw muszę posprawdzać, jak wyglądają sytuacje przy budowie kolejki górskiej. O, wow, wow, wow. Później jak wygląda budowa łódki. A, właśnie, przez nas przecież postawili, dzwonili do mnie. Postawili nową fabrykę. Proszę bardzo, jest fabryka. Tu z tej fabryki będę przetwarzał wióry. Tak, wióry, bardzo ważna rzecz, będą przetwarzane. Troszeczkę zarobimy na wiórach, bo później nie ma co z tymi wiórami robić, a tak to przynajmniej będzie jakiś pożytek z tego. Dobra, jak tu się przedstawia sprawa z kolejką górską? Planks to 4, to będzie dobrze. Chyba wszystko jest. Woodbeam też o, mało będzie, trzeba będzie chyba przywieźć stamtąd. Muszę sprawdzić też, skoczyć czy tam. To tu by trzeba było foszty. Co jeszcze by tu trzeba było? Wymagane jest. Metal jeszcze jest, tak? Metalu jest pod dostatkiem tutaj. Płytki. Płytki też jest pod dostatkiem. Te barierki też jest dość barierek. To tylko te by trzeba było przywieźć foszty czy długie deski. Długie deski. 4 też jest dość. To tylko foszty tutaj trzeba będzie przywieźć. Dobra. To nie jest tak źle w sumie. Zaopatrzony jest dobrze teren. Sorry. Nie ma czasu za bardzo. A tutaj jak mamy sytuację z łódką. Uuu. Tu już widzę łódeczka pomalowana ładnie. Jak to wygląda? No, super.
Czy coś tu trzeba? Tutaj nic nie trzeba, długie deski też nie trzeba. Chyba tutaj wszystko pójdzie już na razie. Na razie jest spoko. No, tutaj wystarczy na razie, jest ok. Czyli tylko foszty by trzeba było przywieźć. Ja sobie muszę tam skoczyć, czy w ogóle są foszty. Czy narobili, czy nie trzeba drzewa wziąć, naciasać. Bo na pewno już nie mają z czego robić. To trzeba chyba prawdopodobnie dzisiaj się zająć wycinką drzewa, mi się wydaje. Dobra, podpinamy przyczepę i jadę tam sprawdzić, jak wygląda sytuacja. Dobra. Także tam szybko objadę, z tym nie będę się cackał. Raz, dwa i będzie to już gotowe. A i miałem, co tam miałem jeszcze? Coś jeszcze miałem zrobić, tylko że mi wyleciało z głowy. Będę musiał sobie to przypomnieć, co i jak. Wiem, że coś ważnego było do zrobienia jeszcze. Na razie pustka w głowie. Już tak nie zawsze człowiek się czuje idealnie zdrowo. Już taki wiek, taka natura człowieka. Co mamy? Mamy tu tylko 1000 litrów fosztów jest. Aha, i tutaj jeszcze by było. Dobra, to ja stąd jeszcze wezmę foszty stąd. Okej. I stamtąd będzie 2000 litrów fosztów. Ale zanim jeszcze tam podjadę, muszę sprawdzić, ile mam tutaj tych trocin. Znaczy trocin wiórów. Jest to taki odpadł. Nie, nie można zobaczyć, ale dużo tego nie ma.
No co będzie, to będzie, to się najwyżej tam poprzerabia jakoś. Będę musiał przywieźć tutaj sprzęty jakieś do ładowania, żeby to załadować na przyczepę. Sorki, muszę teraz, włączę sobie światła ostrzegawcze. Już tu robię jakieś podejrzane manewry. Dobra, to mamy załatwione. To śmigam teraz do tego. Dzięki. Czyli to mamy do kolejki górskiej. Dobra. No nic, i teraz co? Wycinka. I do wycinki chyba dzisiaj zakupię nowe urządzenie, które pomoże mi przy transportowaniu pociętych drzew, bo nie zamierzam wjeżdżać dość głęboko ciężarówką do lasu, żeby tam się później nie zakopać, czy tam nie mieć jakichś problemów z wyjazdem. Do ciężarówki trzeba dbać, bo to jest dobry sprzęt. Także wolałbym sobie to poprzeciągać te drzewo na skraj lasu, no i później na spokojnie sobie załadować. Taki mam plan. Także myślę go tak zrealizować dzisiaj. Dobra, co tu mamy? Się ładuje. No i jak to teraz zrzucić? Czemu się nie chce zrzucać? Za dużo tego jest. 3,5 tysiąca prawie. Żeby było pełno, nie chcę go wziąć. No więc nie obejdzie się bez pomocy w takim układzie. Tutaj jest. No nie chcę tego zrzucić. Niedobrze.
Dobra. Zostawię to na razie na tym. Ja się biorę za robotę, bo to nie ma sensu, żeby tak tu się z tym bawić. Nie chcę na razie, to nie, może dlatego, że jest pełno. Dobra, wjeżdżam na razie furą na magazyn do garażu. Może na koniec dnia. Okej, w takim razie trzeba się wziąć za wycinkę, bo tylko troszeczkę będzie do roboty. Ja jeszcze tylko zerknę, co tam mamy do wyboru z katalogu, jeśli chodzi o przetransportowywanie drzew na skraj lasu z środka. Już to zaraz zobaczymy, czy to coś mają w promocji ciekawego. O, jest jakiś przedni ładowacz za 31 tysięcy z Kubota. Jest dobra cena w sumie. Ile on jest taniej? 58% taniej. Można by go kupić za 31 tysięcy. Dobra cena jest. Dobra, ja go chyba kupię. Kupić czy nie kupić? Nie wiem. Dobra, na razie. 31. Nie jest dużo. Ej. Opcja, dobra, ja cieszę się, ale jeszcze nie po to przyszedłem. Co to było? Gdzie to było? To było tutaj gdzieś. O, jest tu. Dobra. To nie, to nie. To jest to, no. Ile to kosztuje? 95 tysięcy, prawie 100 tysięcy. Ja myślę, że chyba tak, to kupię. Bo to jest samodzielne, nie trzeba, żeby podłączać do tego traktoru. Cena jest ok, myślę. Tak, nic tu nie będę zmieniał. Tak jak jest. Dobra. I już to będzie z głowy. Chyba będę mógł nawet sobie tym podjechać. Fajna maszynka. Jeszcze z Kuboty nie miałem sprzętu. Jeszcze chcę coś nowego. Dobra. Także podjedziemy sobie. O, kurde. Ciężki sprzęcior, bo czuć, że ma problem z jazdą.
Dobrze, to sobie to ustawimy. Tego na razie chowamy. Później coś pomyślimy nad jego przeznaczeniem. Gdzie, co i jak. Dobra. Będę musiał wziąć, uwolnić. O! Uwolnić traktor od sprzętu, który tam jest podpięty. I traktorem przejechać. Tego sobie tutaj postawię, żeby nie było. Dobra, stój sobie tutaj grzecznie. A ja wsiadam w John Deere'ka. Dobra, nie to, kolego, to chcę zrzucić. To może się przydać, to zostawię sobie. Dobra. No i fajnie, to już mam komplet zrobiony. Teraz tylko kwestia tak, ja sobie chyba to zostawię maszynę gdzieś tutaj, żeby mi przywoziła te rzeczy, bo tutaj jeszcze w miarę jest. Plac ok. No, dobra. Ustawiamy to, rozstawiamy. Dobra, traktor możemy sobie wyłączyć. Teraz znaleźć punkt, gdzie to przyczepić. To może jest dość długa lina, także spokojnie. Wzdłuż tego. O, na razie niech będzie tak. To się przyczepia jak tak? Tak. Jest przyczepione. Super. Dobra. Także na odcinku tym będę kosił drzewa, ścinał w pobliżu. Dobra, teraz trzeba tylko, jak to się rozstawiło fajnie. To już sobie pracuję. Dobra. O. I fajnie, bo cały plac wziął. No to dobra, ja sobie tylko to drzewo naściągam, później to wyłączę, żeby później ciężarówką jechać, tak to będzie wyglądało.
No, jeszcze może się inaczej przebiorę, żeby było, że nie ma Health and Safety, czyli BHP jest ważne. Też tutaj nie wiem, czy z tego nie lepiej. O, tak niech będzie, na maksa, select. Dobra. No to ruszam w robotę.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
Oj, zeszło, zeszło z tym ładowaniem. Kurde, myślałem, że tego drzewa będzie troszeczkę mniej. Nie przypuszczałem, że tego drzewa będzie aż tyle. Nie wydawało się. <laughs> Ale niestety, dwie pełne przyczepy. Masakra. I powiem wam szczerze, że ta lina, co przeciąga te drzewa, jest rewelacyjna. No super się tym pracowało. Ja tak się zastanawiam, czy by nie można było od razu to ładować na samochód, ale musiałbym mieć samą przyczepę bez dźwigu. Wtedy można było to przeciągać i od razu ładować to. Że temat jest do ogarnięcia, bo by to było dużo łatwiej. Spróbujemy, może uda się kupić Następnym razem przyczepę, żeby to szybciej zładować. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie ekstra. Dobra. Dzień minął dość nieoczekiwanie, jest 21. Już widać, księżyc świeci. Ja z tego miejsca was już pożegnam. Jadę jeszcze na tartak to zrzucić. No i widzimy się dnia następnego. Co będzie w następnym dniu? Jeszcze nie wiem. Dowiecie się w następnym odcinku. Na razie żegnam was. Cześć.